W dobrym momencie włączyłem. Uff. <laughs> No, zorientowałem się w ostatniej chwili.
Nagrywanko? Dawaj lewo dojedziemy.
Dobra, znaczy wiesz co, ty patrz lewo, ja prawo.
Ale to nie wyjdzie. Prawo. Uważaj. Koks. Aha.
Aha, okej. <laughs> Aha. Kurczę, jak chcę napisać, to wciskam T zamiast Y.
O, wrócił. Nagrywanie odpaliłeś?
Tak. Dobra, zdjęty.
Kozak.
Biblioteka może być. Na razie cisza. Gdzie, już.
Picie. Pit.
A znowu.
Co znowu?
No znowu myśl, no.
Dalej. Aha, <laughs> przerwę dali. <laughs> Maciej.
Dobra.
Taktyka.
Ja, no to tak samo jak wcześniej. Dzięki.
Spoko.
Albo się podda pewnie.
Side. Chyba.
Jest. Jest ten... No. Tam.
Koks.
Tam był.
No ja wiem.
I teraz tak nie trafić. <laughs> Dobra, ukośnik F. Ja wiem, gdzie on będzie.
Będzie dalej pit. Albo side. Za side.
To taki mech.
Co? Co taki mech? Zabij wrogów strzałem w głowę. 11 na 12. Co mi to daje?
6 na 8.
Absolutnie nic.
Bo nie masz wykupione.
Kupować i tak mi się nie chce, więc...
S.
Kupować operację w ostatni dzień tego. To by było ryski.
W ogóle nie wiem, czy w ogóle się opłaca kupować te operacje. Ogólnie.
No ale kiedyś były po 20 zł, teraz jest kurczę po tym.
Pay to win!
Żeby tylko. Dobra, bo ja go kasuj.
O kurwa, 21 został. O, wrócił w ogóle.
O! Robótka. Po 75 mają.
Zimny prysznic.
Co?
Kurde, no.
Jaki zimny prysznic?
Dostaliśmy zimnym kubłem wody.
Czekaj, co?
Nieważne.
Chyba nie wiem, o co ci chodzi. Picie chyba. P decide.
Jeden zdjęty.
Pit może być.
No to właśnie.
Ten na WP grał. AWP pit.
Nie widzę go.
Jest w picie nadal. Po głowie chyba. Kozak.
LOL. Ej, Danielu. <laughs> Patrz na staty.
Co tam? Gratulation.
<laughs> Ej.
007 ma chłop.
Ej. <laughs> Ej, ja bym nie pomyślałbym, że to ten. Że ja tak będę mieć. No spodziewałbym się po ciebie, że takie będą staty. Że ja będę mieć te 2, 2, 2, 1, a tak to ja mam.
Nie, co ty. O, już po głowie jestem.
Tak, dostał. Od dwóch stron idą. I od drugiej strony jeszcze.
Kurwa, gdzie ja go słyszałem? Ej, ej, ej. 34. W dwóch. Raz pizdaj zdobył killa.
Zobaczysz na metę. Gdybyś wiedział, co ja zrobiłem. W jaki sposób.
To dobrze, że nie widziałem, czy...
No. <laughs> Ale zobacz na materiale.
Okej. U mnie jeden.
O kurwa, na respie siedzi. Idzie od tej.
Wiem, słyszę go. Tu albo apsy.
Nice. Nie, kurwa, muszę spierdalać w ogóle.
Gdzie?
O, dzięki. No. <laughs> Dobra.
Co jest? Boiler.
Stary, paleta mnie uratowała. Granat poleciał w moją stronę i paleta mnie uratowała. Ja pierdolę. Save roku.
Od elektryka był. Nice. GG. Srebro 2 masz! Maciej. Srebro 2.
A tu mnie w chuj. Czekaj.
Co?
Jest! Ja muszę to zapisać.
Mówię.
Print screen. Aż sobie zrobię screena. Bo to jest niemożliwe.
Dawaj jeszcze jednego.
Jest! Jest!
Rangę zdobędę.
Nareszcie! <laughs> Dobra, pierwsze skrzydłowe bez Daniela.
O, bo... A nie, ty jesteś wyżej.
Dobra, granat. Chodźmy tędy. Ale trochę się też boję. Tak z tobą.
Napierdalamy, co ty się boisz? O kurda, dobra, też się przestraszyłem.
O ja ciebie. No to ładnie. Nic nie dostał. Brawo. Jeszcze jeden.
Wiem. No.
A, brawo. Totalnie nic. Za nie się nic nie zmieniło. Ja ginę, Daniel robi klacza i tak to się...
No. No. No, ha. Na ciebie, po prostu. Łatwo z nimi.
No. Co? Uważaj, tam przepacy jest gościu.
Ty nie.
No tutaj gdzieś był. No dobra.
Co miał?
Digla. Ach, dobrze, już myślałem, że dzień dzień będzie. Ale dobrze. Hehe. Hehehe.
Żebym ja na skrzydła wyprowadził, to aż dziwne jest. A, ja nie miałem tego. Kevlara. Pająk zdechnie, pająk zdechnie, pająk zdechnie.
Był. Dwóch tam jest.
Dwóch było.
Ach, ale teraz mogę tego jednego zabić, tylko ja po prostu chybiłem. Dobra, masz bombę, jesteś dobry. A.
Pierwszy raz coś takiego słyszę w CS-ie.
Tylko nie gin, proszę.
No to chodź tu!
Idę!
Co jest z tą szybą? Ej, ta szyba jest...
Ej no! Ej no, powinno zabić go!
No ale ta szyba, stary.
No widziałem właśnie, że ta szyba coś jest popierdolona.
Nie wiem, on we mnie... Ja mu władowałem full auto przez tą szybę. Ja widziałem, że te kule szły w jego stronę. On we mnie strzelił ze trzy kulki i one we mnie trafiły. Jak?
Dobra. Teraz idziemy tędy.
Digel. Pa, pa, pa. Patrzysz? Nieważne.
Jest! Zabite wreszcie.
W końcu.
12 HP.
Gratulacje. No ju?
Aj, pierwszy...
Juniorskie.
Uhu! Oh yeah, aha, mhm.
Przestań.
Masz bombę.
Danke. <clears throat>
Dobra, idziemy tędy.
Dobra, póki mam deala, to będę robił.
No bo mnie pod celownik weszli, brawo. Mam bombę?
<laughs> Nie masz bomby.
Nie mam bomby. A teraz będę tam skanować.
Ja byłem za bardzo odważny. No trochę nie w tą stronę. Za bardzo się odbiło.
Serio?
No.
<laughs> Oh shit, <laughs> byli tam.
No shit, Sherlock.
<laughs>
3-3.
Dobra, czas na potężną broń.
No nie, zdechniesz.
Dostał, 58.
No.
Nie wezmę, nie wezmę, błagam, nie weź, nie weźcie, nie weźcie, nie weźcie, nie weźcie, nie, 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 nie.
<laughs> Nie udało się.
A, co, sam sobie, kurde, zabrał. Aj, po co to było mi? Dobra, Clever, lecimy. Gdzie ty idziesz? W sumie możemy przeczekać. Poczekaj, wiesz co, poczekaj. Niech sami tu przyjdą. Po co to robisz?
Trafili.
Jest, został tam. Brawo.
Nie wiedział. U mnie jest.
No dobra. Jest tam wcelowany. Brawo. Po 4. No. Standardowa gra z Danielem. Bez szału.
Mhm.
Dobra.
2-7.
O, nice. High five. Dobra, nie wychylaj tam, po co? Zabiją cię.
Dwóch tam jest.
No to właśnie, to się cofnij.
Wychylę. O, nie ma ich.
No właśnie, oni się cofnęli pewnie. Plantuję?
Plantuję. Plantuję.
Def, def, defuj, defuj.
A, kurda.
Czemu nie kupiłeś defa? Byśmy wygrali.
Czemu nie zabiłeś?
Nie wiem! Powiedz ty mi, dlaczego ty nie kupiłeś Kevlara?
Bo jestem popierdolony.
To się zgodzę.
Nie ma. Chyba poszli od razu na sajta. Minus 14. <laughs> Dasz radę.
<laughs> Z takim wątpieniem.
<laughs> No po głowie, po głowie. Jak teraz nie zabi, on jest na strzała. Za tobą.
Z uspem wyleciał na kałacha.
16. Ile dostał?
Odważny jesteś.
65 dostał. No, prawie na hita.
Prawie na hit.
A w sumie, dobra.
Dobra, czekam na tym.
Dobra, ale to ja będę czekać. Kampiony.
Dobra, mój jest na tym. Nie wiem, jak to się nazywa.
Aha, ja widzę, widzę. Ja już słyszę go. Czekaj, mu plecy robię. Dobra. Masz koła tutaj, jak chcesz.
No tak średnio. Mamy pakę?
Nie, on ma pakę, idź tam. Dobra, chodź, masz tu dwa.
No tak, dobra, tak, słyszałem go, słyszałem go.
Ja cię wybiję.
Dobrze, juniorskie. Juniorskie, nie poznaję się.
O, SSG, biorę. Dobra. Ale dzięki mnie masz kałacha.
No.
Zginiesz. Cofnij się. Mam pakę.
Spoko, lecę do ciebie. No cicho.
<clears throat> Cześć.
Siema.
Dzień dobry.
Weszłeś na nagrywki. Brawo.
<laughs>
Siemano!
Siema.
Can I get the hiya?
A ja?
Ale jak to śmiesznie wyglądało, stary.
Nie, słowo na N, nie, dobra, myślałem słowo, ale nie.
On był tak skampiony do ciebie i nagle i łeb dostał. Piękne.
Maciek łeb dostał?
Dobra, jeden już poleciał.
Nie!
Odpaleni!
Exactly.
Jest tu! Dostał! 29, jeszcze tam dostał granatem jeden. Jest drugi tam.
Tu?
No, był tutaj. Może się cofnę.
Członek zespołu zbanowany. Ranga mi wygasła.
Haha, ha, dobrze.
Ciekawe.
Dobrze.
Z czego?
Na mainie.
Dobra, na czas, na czas.
Ale w sumie mogę wbić jakiegoś golda jedynkę. Mi to pasuje. Nowy.
Na czas.
Jeszcze po ładowarkę pójdę.
3 sekundy. Brawo. Aha, fajnie. No.
Jestem!
A ja bez Kevlara byłem.
A, to jeszcze lepiej.
No. Move it, move it.
Dobra, to jest... Czekaj, już idę do ciebie.
Dwóch u mnie. Jeden spadł palony. No blisko, blisko. No.
28! Nie! Fuck.
Jeszcze jedna runda chociaż.
No chociaż jedna runda.
Co ja kupiłem? Ojej, dobra.
Dobra, nie. Not bad.
Lecę na side, bo tam no. Najłatwiej się kile zdobywa.
Dalej to chyba idą.
Co?
Chyba już wiem, kto dostanę idą.
Słyszę ich? Plantuję?
Kurwa szkło! Jeszcze tam skampiony jest po drugiej kącie. Dobra, jeszcze jeden. 65 dostał.
Aj!
65!
Nie trafiłem. Dobra, jeszcze jedna fula.
Ale te szkło ich ratuje.
No wiem właśnie.
No to dobra, P90, nie ma wyjścia.
Tak z ciekawości jaka mapa?
Elysian.
Elysian. <laughs> Nasza ulubiona mapa.
Nienawidzę tej mapy.
Co ty chcesz? 86! Na respa jest.
No nie, proszę skin!
14 HP ostatni.
Cio!
Jest!
Jest!
Jest! <laughs> 14.
8-8.
13-8.
Uff.
6-13.
Dobra, nieźle.
Dobra.